No, wszystko porobione, to znaczy poczyszczone. Tą paletę jeszcze cofnę sobie, żeby mieć lepszy dostęp. Poczyszczone. Teraz pozostaje mi pomalować farbą podkładową i gotową farbą czarną. Jak wyschnie pierwsza warstwa podkładu, odwracam, nakładam drugą warstwę. I co, pozostało mi złożyć do kupy pistolet, są części. Poskładać go i można działać. To muszę oborącz robić jedną ręką, to idzie słabo. No, części są bardzo proste. Takie coś, nie wiem jak to się nazywa. Tu gdzieś trzeba trafić, włożyć, ale to mówię. Obie ręce muszę robić. Farba w pistolecie jest, powietrze w kompresorze jest, można malować. Już trochę zacząłem i malujemy dalej. No, także trochę mi się zejdzie. Właśnie pomalowałem jedną stronę podkładem. Trochę poleży, wyschnie. Odwracam na drugą stronę i maluję ponownie, ale to już będzie szybsze malowanie. Przewrócone na drugą stronę. Domalować. Tu już domalowałem. Tutaj tak samo, także już została końcóweczka. Pistolet w rękę i lecimy. Najfajniej to te elementy się maluje.
Jeszcze trochę. O kurde. Mi się wywróci. A jeszcze tu. Nie, tu było. Chyba wszędzie było. Czy tu jeszcze? Tu jeszcze. Dobra, będzie na tyle. Będzie na tyle. Farbę zlać, umyć pistolet i niech leży do jutra, a jutro będzie malowanie lakierem na gotowo. I jak lakier wyschnie, no lakier schnie dużo, to pewnie 2 dni będę malował, czyli jutro i pojutrze, a po pojutrze składanie do kupy wszystkiego. Elementy już pomalowane na czarno z jednej strony, teraz druga strona. Nawet się ładnie pokryło, wyschło. A dzisiaj gorąco. Dzisiaj ile? Misiu, 30 stopni było? 31 stopni, więc ładnie doschło. Myślałem, że będę to robił 2 popołudnia, jednak zmieszczę się w jednym popołudniu. Tak więc zaraz leję farbę do pistoletu i malujemy. Farba już wlana, można malować. No, trzeba włączyć kompresor.